Masz pomysł? Super! Wystarczy coś do malowania lub nagrywania. Akcja! By opowiedzieć swoją historię o Zamku Królewskim w Warszawie. To tu zapadały decyzje zmieniające Europę. Właśnie tu mieszkali władcy i królowe pochodzący z różnych części Europy. Tu tworzyli artyści i rzemieślnicy z różnych krajów. Zamek to miejsce pełne międzynarodowych wydarzeń. Dawniej i dziś. Możesz namalować królewską scenę opowiadającą o dawnych wydarzeniach albo stanąć za kamerą i zrobić film o zamku tak ważnym dla całej Europy. Technika? Dowolna. Pracuj sam lub w zespole. Twoja wizja musi trafić do Zamku Królewskiego w Warszawie do 5 kwietnia. Więc chwytaj za pędzel lub kamerę i działaj. A jeżeli chcesz poznać więcej szczegółów, zajrzyj na stronę Zamku Królewskiego w Warszawie.